W sklepach stacjonarnych czy w internecie znajdziesz setki par butów, ale bardzo ważne jest, byś zrozumiał, do czego one będą Ci służyć. Czy będziesz więcej biegać na ulicy, a może więcej po szutrze. Dla początkujących bardzo ważne jest, tak jak w butach More, aby pianka supportowała nas oraz eliminowała początkowe błędy. Jeżeli posiadasz delikatną nadwagę, to szczególnie ważne, bo będzie dawać ulgę Twoim stawom. Dla nieco bardziej zaawansowanych buty Propel ze specjalną wkładką węglową będą pozwalały uzyskiwać coraz większe prędkości, a dodatkowo właś- super właściwości trakcyjne na te twarde nawierzchnie, nie tylko asfaltowe, ale również te mocno utwardzone. Nie zapominajmy też o fanach biegania w terenie, gdzie bieżnik odgrywa podstawową rolę. Buty muszą być ładne, ale też muszą zabezpieczać nasz sport właśnie w takich warunkach, w jakich chcemy go używać. Jeżeli biegasz z psem lub też chcesz pobiegać na ścieżkach górskich, to buty Hierro są idealnym rozwiązaniem. Solidna stabilizacja, prawidłowy chwyt całej stopy, super wiązanie oraz dodatkowo bieżnik.
A jeżeli jeszcze nie wiesz, gdzie chcesz biegać, jak chcesz biegać, jesteś początkującym biegaczem, to ten model, ostatni model Rebel, sprawdzi się najlepiej na Twojej stopie.